Cześć, ja jestem Oliwier. Dzisiaj mamy coś zbudowałem od tego Lego. Takie pudło chyba? Kubek. Kubek. Mój pierwszy moc. Budowałam tylko od tego kubka klocki. Nie, nie wziąłem je, jedno inne Lego. W ogóle. To, co chcecie zobaczyć? To pokażę wam stary ogród. To mamy stary taki stół i jakieś stare planty. Drzewa i planty małe. Teraz mamy jakieś okno na pław. O tu droga jest. Zrobiona droga. I mamy jeszcze nie stary ogród. To my mamy kwiatki, jakieś ręci. I potem jak idziemy do tu, mamy stół i mamy krzesła. Mamy jakieś takie rzeczy. Tu można się siedzieć, robić obiad i grilla, wszystko. Idziemy dalej. Mamy jakieś flagi. Taki jeden fire chyba to jest. Mamy wszędzie dużo krysztale. Jeden tu, jeden tu, jeden tu, jeden tu, jeden tu i jeden tu. To jest bogaty dom. Mamy jakieś takie klocki idą o tak. Mamy jeszcze kwiatki, jakieś branci. Mamy jeszcze chyba drzwi. Ups. Też mamy takie coś, może jakieś coś, no nie pamiętam. Mamy okno wszędzie. Mamy jeszcze drzwi. Hmm, może ja się pobawię z tym moje ludziki. Playset. Ja mam dużo Lego ciki i, i może zrobię taki film kiedyś. To jest tak jest w środku, ale ja się, ja się mieć dwa story. Może ja mogę tak zrobić, albo trzy story, cztery, są dużo inne story, ale ja nie mogę zrobić pięć, to chyba będzie za dużo i upadnie wszystko, co ja zbudowałem. To ja zrobię tylko jeszcze dwa. I jak idziemy do środka, widzicie coś czarnego. Ja też zbudowałem dwa samochody. Taki, co może jakoś coś zrobić. Mm, mm.
I mamy jeszcze jeden. Ups, nie może to wyjść. O! Jakoś chyba ten samochód może iść od, tu od drzwi. Okej, to mamy jakieś takie rzeczy. Jak o te. To ja tak zrobiłem. I mam oka z tyłu i tu. Podołuję inne mody. Tak wyglądają jak chciałem. I jakoś ten może latać, to, to ja myślałam, to może latać, to tak wygląda fajnie, jak, jak tak, może tak latać. I ja mogę tak zrobić, to może iść. Chodźmy do naszego domu. To mamy jeszcze kwiat. Zobaczcie, jak wyglądają ładnie te cegła. Zobaczcie na spoku, na boku. Miałem jeszcze e, miejsca, do co mogę zrobić, ale nie miały, nie miały, nie mogłem zrobić, to nie miało dużo klocki. Muszę kupić jeszcze więcej. Chyba zrobię dwa, dwa Lego sklep. Ups. O! Tu tyle zostawił mi klocki. Może ja mogę było pokazać, jak ja, ja buduję samochody. To mamy chyba tu samochody, czy nie? Mamy jeszcze jedno, ale już nie mamy kółek. Chyba mamy jeszcze inne klocki na samochody. A wiecie, co się dzieje? Jak ja zakładam na tu, koło się nawet nie ruszają. To muszę tu dwa klocki albo jedno. I tu też z tyłu o taki. O te nie mogą jeździć na samochód. Ale tak wyglądają fajnie. Widzicie? Jak się wam podoba mój moc Lego? Co ja budowałem? To jest mój pierwszy moc jest teraz, ale nie ostatni. E, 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 E. Jak wam na wesoło, ja wam kończę. Pa, pa.